Czai się zło, za każdym zakątkiem czai się zło. Siema, siema widzowie! Kolejny odcinek z Minecraft Wiśniowy Biom! Czy Wiśniowa Wioska? Więc lecimy z tą serią jak burza! Znaczy dopiero się ta seria zaczęła, ale be- będziemy lecieć jak burza. Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. A, Ka- a Kacpra rozwalę łapeczką. Eś. Eś. O nie. Muszę to naprawić. Kacper, robię cię łapeczką. Patrz, robię cię. Robię cię. Robię cię. Robię cię. Robię cię. Nie bij, nie bij, bo ginę. Robię. O, pój, jedno serce, jedno serce, jedno serce. <laughs> Ej, Halina, wypadł. Bym zabił Halinę. <clears throat> No to słuchajcie, wyprawa. W ogóle z czego się robi pomarańczowy barwnik? I ktoś wie, jak się robi pomarańczowy barwnik? Halo? Halo, pomocy! Nie wie, jak się robi pomarańczowy barwnik? No to idziemy znaleźć pomarańczowego kwiatka. No dobra, widzowie, ale oczywiście nie tak. Nie będę wam za, nie będę was za, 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 zanudzał chodzeniem po jakiegoś kurna kwiatka. <clears throat> No to słuchajcie, my się za chwilę widzimy. <clears throat> Dobra, jak widzowie widzicie, znaleźliśmy. Tylko trzeba zabić creepera. O, jak widzicie, są. Ej, poczekajcie, bo coś mi się zlagowało i chyba mam game moda. Poczekajcie, muszę to naprawić. Ej, słuchajcie, bo miałem laga i w ogóle nie mogłem kucać, prawda? Biłem w ogóle Kacpra łapką i go nie mogłem bić. Miałem laga jak nie wiem, ale wyszłem i weszłem na serwer. I jak widzicie, po prostu nie mam już. I sobie nie myślcie, że ja w ogóle na tym serwerze korzystam z game moda. Nie. I po drodze znaleźliśmy w ogóle jeszcze to.
Tam jest kolejny.
I mam barwniki. Teraz w którą stronę do naszego domu?
No właśnie.
O, dobra, tutaj. Widzicie, tam jest nasz dom i widzimy się jak tam po prostu.
I chyt skryta. I chyt skryta, dobra.
Mogłem ja go zabić.
<clears throat> No to pa. Widzimy się w domku. <clears throat> Dobra, jak widzowie widzicie, ja już jestem pyk. Pimpek ma już pomarańczową obrożę. <clears throat> Odkładam pomarańczowy i zielony barwnik tutaj. To sobie w ogóle zasadzimy. Pyk ty tu i pyk ty tu. O, ładnie tutaj wyglądają. Zbierzemy sobie w ogóle pola. Dobra. <clears throat> Dobra. Słuchajcie, z... Mam moje pole, ja sobie tu wejdę bocznym wejściem. <clears throat> No to co teraz? Psa już mamy. Czy ty chcesz jeść?
Ja mam jedno y, od owcy.
Dobra, nakarmiłem go.
Ja mam y, surową baraninę.
<clears throat> A ja go właśnie teraz nakarmiłem baraniną, no i co? Dobra, co ja chciałem jeszcze na sto procent zrobić na tym odcinku? Na kolejnym już wiem, że na pewno zrobimy tajną bazę. Kasper, czy ty chcesz zrobić cegłówkę?
Nie.
Ty masz cegłówkę, a chcesz kurna zrobić ten. Zatrzym się, dobra. Wyjdziemy sobie szybko z wagonika, pójdziemy. Dobra, zasadzimy sobie to. I iść.
Mam go nakarmić? Bo nie wiem.
No możesz, jak jest głodny, no to tak.
Chcesz?
Nie, musisz na niego kliknąć.
No.
A widzisz, zjadł. Ale już dużo mamy, powiem wam, tych bambusów. Dobra. Eś. Lecimy, leci, ja je lecę odłożyć. For the rose. Dobra, eś.
No i ja, słuchajcie, sobie pojadę. Nie wiem, zrobię jeszcze jaśniejszy dzień. A ty się czemu, Kacper, w ogóle nie odzywasz?
Mm, nie wiem.
Kacper, mów głośniej, żeby cię widzowie słyszeli. Energia na odcinkach musi być! <clears throat> Ja kiedyś, widzowie, byłem tacy jak Kacper, ale już teraz nie jestem. Dać mi lepiej te dwa wagoniki. Kacper, ale ty idź ścieżką!
Mhm.
Nie idź po drodze, tylko idź ścieżką. Dobra, w ogóle tych trzeba będzie rozwalić, tak jak zawsze. Nie pytajcie się, skąd mam aksolotle, bo z tamtej jaskini, co wam na tamtym odcinku pokazywałem. Gdzie jest yy, ten? Jest aksolotl. Jaki to jest? Je, to jest... Czekajcie, czy to jest... Patrzcie, to jest aksolotl żółty, różowy. Yy, tutaj znowu mamy różowego i mamy brązowego. Ogólnie tak jak każdy polujemy. Ale oksolotl. Okso. Ale on fajnie kuca. <laughs> Uwielbiam aksolotle. Dobra. Eś, przerobimy sobie to. I lecimy Kacprowi zbudować domek. Znaczy sobie idę zbudować domek Kacprowi, bo będziemy mieszkali teraz tutaj. <clears throat> W ogóle Kacper sobie poszedł gdzieś na wyprawę. O, tak myślę, czy tutaj jakoś dziwnie zbudować domek? Nie. Myślę, że tutaj ja sobie zbuduję domek. Eś, eś. Na kolejnym odcinku będę robił tajną bazę. To was już uprzedzę. Eś, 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 eś.
Się pytacie, czemu ten domek jako jedyny jeszcze nie ma półpłytek? <clears throat> Dlatego, że w tej chwili już je robię. <laughs> Eś. Eś. Półpłytki, półpłytki, drzwi. I dużo półpłytek. To będzie sobie tak. To będzie leciało tak. Kasper, czemu ty nic nie robisz? Iś, iś. Jeszcze jeden blok do góry. Iś. Jak chcecie budować tak ładnie jak ja, no to <clears throat> wiecie, trzeba się nauczyć. Nie każdemu coś można. Tu w ogóle to źle zrobiłem. Ej, tutaj jest dobrze. Ej, ej, ej. Ja ogólnie od, dzie- od y, <clears throat> dziecka w Minecrafcie budowałem właśnie różne miasta, albo się często po prostu biłem z Kacprem, żeby trenować moje możliwości też w walce. Jak wiecie, ja też bardzo dobrze walczę. Raz, dwa, trzy. Tutaj też będzie trzeba zrobić. Ra- raz, dwa, trzy. Dobra, działa. Działa jak marzenie. Pytacie, czemu tak, żeby nie wyskoczyć? No i po prostu też od kiedy wszedł ten update, to ja buduję z tego drewna. Więc wiem, jakie tu po prostu rzeczy wyglądają najładniej z tego drewna. Ech. Jest potrzeba więcej półpłytek. Eś, pięćdziesiąt cztery półpłytki, już nie mam drewna. Ale słabo. Dobra, iś.
Albo wiecie co, może ja zbuduję dach i się zobaczymy. <clears throat> Dobra, jak widzicie, już cały domek jest zbudowany. Iś, iś. Tutaj robię iś, iś. I jak widzicie, domek się prezentuje tak. Według mnie ładnie. Tutaj iś będzie szafa. Nie wiem. Jakieś się tu może beczki włoży. Patrzcie, to się zniszczy. Tu może się jakieś beczki włoży. Dobra, iś. O, widzicie, no teraz to szafa działa. Y, crafting. Myślę, że będzie tutaj w podłodze i ogólnie to będzie mój domek z Kacprem. Tutaj się oczywiście ścieżkę doprowadzi. Kacper, możesz siedzieć w tamtym domu. W dzisiejszym właśnie odcinku zbudujemy szybko, wiecie. <coughs> Kacper, chodź się tu przybliż i gadaj. Zbudujemy już na szybkości ten domek. Idziemy szybko do składu drewna. To jest wiadome. To jest to, Jezus, za chwilę w ogóle drewna nie... A, u ciebie jest szkielet, ja myślałem, że jest u mnie. Dobra.
Zabiłem.
dwanaście drewna, dobra. O Jezus, ile to jest creeperów, spieprzam stąd. <clears throat> Dobra, uciekamy stąd, no bo to jest bardzo dużo creeperów. Tak jak właśnie mówiłem na tamtym filmie, to się bardzo coś dużo creeperów respi.
A tam są dwa creepery.
To się coś bardzo dużo creeperów ostatnio respi. To jest właśnie niebezpieczne dla Kacpra. I oczywiście też dla mnie.
O!
Ej, Kacper.
No.
Ty nawet nie widzisz, że ja mam łuk.
Ej.
Ej, poczekaj, czy ja cię zabiję na hita?
Tam.
Masz trzy serduszka, odsuń się. Jezus, creeper. Kacper, słuchaj się mnie.
Mówiłem, żebyś się stąd odsunął. To się stąd odsuwasz. Dobra, domek nie był jeszcze wykończony, więc <coughs> mi nawet go... No nie aż tak mi tego żal. Czekajcie, bo nam latarkę włączyłem. Ja za chwilę wejdę do domu. Dobra, naprawiłem. Za chwilę tutaj dam te półpłytki. To dobra, ja nam widzowie dam szybko dzień. Czas dzień. I pogoda zwykła. <coughs> Dobra, pyk, kraftujemy bardzo dużo półpłytek. Dobra, iś. Kasper, nie idź do naszego miasta. Na razie tu bądź ze mną, bo ja się tu boję sam. Wiesz. Odsuń się. A jeszcze jedna. Mamy o taką skrzyneczkę. <clears throat> Według mnie to jest ładne. I Kacper, patrz, tu ci dam pół płytki.
Tu?
Weź je, no. Rozwal całą nam, całego dirta, patrz, tu ci jeszcze kilka dałem. Zobacz, ile masz półpłytek. Łopatą wszystko rozwal. Masz łopatę.
No i patrz, to kopię. Nie no, no na serio kolejny? Mówiłem, że to jest niebezpiecznie od creeperów. Jezus, ja za chwilę po prostu to kończę. Ja tu muszę zrobić jakieś tajne przejście do każdego domku pod ziemią. To na serio nam za chwilę cały świat powybucha. To jest za dużo creeperów jak na jeden świat. Za chwilę nam świat będzie... O nie, ginę. Ginę, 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 ginę! Łopatą! Kac... No. Chyba na wiśniowym biomie jest po prostu dużo creeperów, wiecie? Więc lecimy, mordeczki. Lecimy, nie śpimy ewidentnie. Dobra. Iś, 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 iś. W <coughs> ogóle też nie ma jeden smak. Dobra, działa. Pozbieramy sadzonki i wszystko. <coughs> To za chwilę się zarośnie. Lecimy ze ścieżką. Kacper, zamknij nam proszę drzwi. Ale od prawdziwego pokoju. Kacper, zamkniesz tutaj drzwi?
O.
Dzięki. <clears throat> Dobra, widzowie, jak widzicie, lecimy z tym. O Jezus. Są takie lagi przez te creepery.
Yy,
Nie ma nigdzie dirta, Kacper.
jeszcze tu dwa. O Jezus.
Co? No, poczekaj. Poczekaj. Co? Nie. I to tyle.
Patrz, to jak też wchodzisz, trzeba użyć shifta.
Mm.
Bo inaczej ty nie wejdziesz. Daj mi wszystkie półpłytki, które ci dałem. I drzwi też. O Jezu, ale że on dużo półpłytek zużył. Daj mi wszystkie półpłytki. No a... A... Dobra. Wyrzuć i wszystkie drzwi będziesz musiał wyrzucić. Wszystkie drzwi. Dzięki. Działa, działa. Dobra, iść. Domek za chwilę będzie skończony. O Jezus, półpłytek mi braknie. Ja, słuchajcie, widzowie, nie rozumiem, czemu to tak często pada. To jest dlatego tak dużo mobów. Na każdym mój serwerze tak dużo pada. Patrz, widzisz, nie wyjdę. Kliknę B, wyjdę.
Creeper tam jest.
Gdzie mordo jest creeper? O, tam.
Tam.
Jak widzisz creepera, go od razu trzeba zamordować. O nie, wiedźma. Stało wam się coś, że to jest wiedźma. Dobra, jest, na dwa hity zeszła. Powiedzcie, że jest jakaś fajna potka. Aj, nie ma żadnej potki. <coughs> Dobra, potrzebuję szybko drewna. Dobra, i słuchajcie, widzowie, ścinamy drewno. Dobra, mam sześćdziesiąt drewna.
No, ja idę na dwór.
No B. No shift, no mówiłem ci, z shiftem też musisz wejść do domu.
Dobra, dwadzieścia cztery półpłytki i jedziemy. Jedziemy z tym bambiczkiem.
Drewno.
Ej, nie idź do naszego miasta, tylko sobie pójdź pozwiedzać, okej?
Mhm.
W naszym mieście wiesz, czego jest bardzo dużo creeperów.
Ja będę na obserwacji creeperów.
<coughs> Okej. Okay. Nasz domek jest skończony, nie do końca, wiecie, tak jakby, wiecie, zrobiony, ale tym się nie przejmujmy. Raz, dwa.
Robi się ciemno.
No to chodź do domku, wracaj. Dobra, yy, widzowie, ja po prostu ten dom wykończę i widzimy się, jak go wykończę. Dobra, jak widzicie, widzowie, ja już skończyłem. Już wam pokazuję, widzicie, tu to dołożyłem. Chodźcie od razu przespać. E, tak jak mówiłem, to tam dołożyłem, to, te są, te, tutaj ta szafka jest.
Mm, zombiak.
Chcesz wyjść? Nie, nie można jednak wyjść na łóżko. Ała, zombiak mnie podpalił, jak dużo zombiaków. No, otwórz.
Nie mogę ich zniszczyć. A!
Jak ginę.
Ja też. Ja też ginę. Uff.
Jak się pali...
Mam dwa serduszka.
Jak się palimy, no to dużo pamiętaj, że musimy jeść. <clears throat> Dobra, słuchajcie widzowie, zbudowałem nam nasz domek. Widzicie, jest mega, mega ładny. Więc po prostu... A jest tu w ogóle zbroję zawieszę. Zawiesz sobie też zbroję. Ściągnij sobie ją.
A, ściągnąć zbroję.
Mhm.
Dam to na wieszak, oj, se kilof jeszcze dam na wieszak. No. No to dobra widzowie, papatki! Pożegnaj się. <clears throat> A i nie wiem, czy to mówiłem, ale zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Papatki!
Pa!